To zrobić lepiej, ale z drugiej strony może będzie strzał. Okej, moi drodzy, na spokojnie, pokażemy się tutaj do rozegrania, bylebyśmy nie stracili bramki. Zobaczmy, czy te strzały finezyjne jest gol! Co się kurwa stało? Iker Zapata, mamy bramkę i to finezyjnie, czyli chyba ten boost do strzałów finezyjnych faktycznie zadziałał. Iker Zapata, mamy bramę, chłop aż na głowę usiadł. Co się wydarzyło? Co się stało? Co się stało? Iker Zapata dostał coś... No w sumie tak, lewa noga, zza pola karnego finezja. Tu wszystko się składało na to, żeby ten strzał wpadł do bramki. Co za historia, piękny debiut, moi drodzy. W przedsezonowym pucharze Iker Zapata. No coś niesamowitego, wpisaliśmy się na listę strzelców, więc mamy, moi drodzy, już ten cel spełniony. Teraz najważniejsze jest tylko to, żeby utrzymać tę naszą ocenę powyżej sześć i pół, a docelowo nawet do siedem i pół. Wtedy dostaniemy najlepszą możliwą notę.